Jedna osoba zakażona w Ozorkowie, osiem w gminie Ozorków, w Parzęczewie nie ma zakażeń. W powiecie zgierskim wynik dodatni stwierdzono u dwudziestu ośmiu osób. To stan na dwudziestego ósmego maja. W kwarantannie domowej w Ozorkowie przebywają trzy osoby, w gminie Ozorków dwanaście, w Parzęczewie szesnaście. W najbliższy poniedziałek, pierwszego czerwca, zostaną otwarte żłobki i przedszkola miejskie w Ozorkowie. W tym terminie zostaną też uruchomione zajęcia opiekuńcze w szkołach podstawowych dla uczniów klas pierwszych, drugich i trzecich oraz konsultacje dla uczniów klas ósmych. W tym i w ubiegłym tygodniu dyrektorzy placówek i pracownicy Wydziału Oświaty Urzędu Miejskiego otrzymali zgłoszenie od rodziców zainteresowanych posłaniem dzieci do szkół, przedszkoli i żłobków.
Według stanu na dzień dwudziestego ósmego maja godzinę dwunastą liczba rodziców chętnych do posłania swoich dzieci do przedszkoli i szkół wynosiła, jeśli chodzi o żłobki, osiemnaście osób, jeśli chodzi o przedszkola siedemdziesiąt jeden osób, w przypadku klas jeden trzy szkół podstawowych osiemnaście osób, natomiast liczba uczniów chętnych na konsultacje klas ósmych liczba wynosiła sześćdziesiąt osób.
Obecnie placówki przygotowują się do otwarcia zgodnie z wytycznymi Głównego Inspektora Sanitarnego. Urząd Miejski zakupił i jest w trakcie przekazywania przedszkolom, szkołom i żłobkom termometrów bezdotykowych, środków dezynfekcyjnych i ochrony osobistej w celu przestrzegania reżimu sanitarnego. Przedszkolaki i uczniowie mogą spędzać czas na placach zabaw i boiskach przyszkolnych, natomiast nie mogą wychodzić na wycieczki poza teren placówek. Na ulicy Traugutta na wysokości liceum od poniedziałku prowadzone są roboty związane z przebudową ciepłociągu. Prace zlecone przez Ozorkowskie Przedsiębiorstwo Komunalne polegają na ułożeniu na większej głębokości odcinka ciepłociągu.
Wykonaliśmy przebudowę sieci ciepłowniczej, która polegała na zmianie trasy oraz technologii. Istniejąca sieć ciepłownicza była wykonana w technologii tradycyjnej, czyli rury izolowane w kanałach betonowych. Ten kanał betonowy uniemożliwiał realizację kanalizacji deszczowej, stąd konieczność była przebudowy. Wcześniej nie mogliśmy wykonać tych prac z uwagi na to, że e, chcieliśmy uniknąć jakiegokolwiek odcięcia ciepła w sezonie ciepłowniczym.
Powyższe prace wymagały wstrzymania dostaw ciepłej wody. dwudziestego dziewiątego maja ciepła woda powinna być już w kranach. Od dwudziestego piątego maja w Urzędzie Miejskim w Ozorkowie można bezpośrednio załatwić wszystkie sprawy, bez wcześniejszego umawiania się przez telefon z pracownikami. Należy pamiętać, że podczas wizyty w urzędzie przy jednym stanowisku obsługi może znajdować się jeden klient. Należy mieć maseczkę na twarzy i utrzymywać zalecany dystans.
Dobiega końca modernizacja ulicy Orzeszkowej. Na całej jezdni od ulicy Łęczyckiej do ulicy Konopnickiej ułożono już nową asfaltową nawierzchnię, zbudowano chodnik po zachodniej stronie jezdni, a także krawężniki i zjazdy do posesji. Wzmocniono rowy przydrożne, a skrzyżowanie z ulicą Przejazd przebudowano na rondo. Drogowcy muszą jeszcze uporządkować teren. Koszt modernizacji drogi wyniósł ponad dwa i pół miliona złotych, z czego sześćdziesiąt pięć procent stanowiło dofinansowanie z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych.